Są do rozegrania kolejne dwa mecze, dwa mecze trzeba wygrać i na tym się koncentrujemy, a to, co było, się nie liczy i liczy tylko jutrzejszy mecz z Chorwacją. Jeżeli ten mecz wygramy, to, to robimy kolejny krok. No. Wierzymy w to, że są do pokonania, gramy na neutralnym terenie i damy z siebie wszystko. Także no, Francuzi wczoraj mi się wydaje też, byli do pokonania, nie udało nam się, nie wykorzystać tej szansy. Ale, ale jutro będzie dużo, dużo inaczej, bo jednak będziemy walczyli już o, o wszystko i każdy odda tyle, ile będzie mógł. No.
Mieliśmy zebranie, żeby porozmawiać sobie, bo wiadomo, z różnych względów i pierwsza porażka, i, i styl, i też zakończenie tej, tej fazy grupowej tutaj w Innsbrucku, także no, no, było parę powodów do tego, żeby się spotkać razem, porozmawiać o różnych rzeczach. Czasu już nie cofniemy, zagraliśmy jak zagraliśmy, nikt z tego powodu nie jest zadowolony, wręcz przeciwnie, gdzieś tam w każdym to siedzi, ale no to nie jest czas na to, żeby roztrząsać tego typu sprawy, bo natomiast no nie chodzi o to, żeby teraz każdy ładował sobie te kolejne cegły do plecaka i, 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 i chodził z takim bagażem, bo, bo mówię, Chorwaci przed nami, jeszcze podróż, treningi.
Zostały nam dwa mecze, jutro się okaże, jutro jest bardzo też ciężki mecz, bardzo ciężki rywal, więc na razie musimy się skupić na tym jutrzejszym meczu. No oczywiście, że to jest możliwe, wszystko jest możliwe, ale też może się tak stać, że przegramy dwa mecze, będziemy na czwartym miejscu, będzie wielki niedosyt. Więc, więc dlatego jutro, jutrzejszy rywal Chorwacja naprawdę bardzo wymagający, bardzo zdyscyplinowany.
Jesteśmy zespołem i każdy z zawodników, mógłbym o każdym powiedzieć tysiące pozytywnych rzeczy i na pewno też wiele negatywnych rzeczy. Myślę, bo takim jesteśmy ludźmi, tak samo o mnie można powiedzieć wiele rzeczy. Ale to jest turniej i ja wiem też, których zawodników zabraliśmy tutaj i oni też zdają sobie sprawę, i w jakim wieku są, czy ile doświadczenia mają, ile tych występów reprezentacyjnych mają. Chyba tutaj jedynie w tej całej grupie, która nazywa się reprezentacją Polski, to jedynie ten Piotrek Wyszomirski jest na razie taki, nazwijmy na takim bonusie jakimś i zaufania, i młodości, i niedoświadczenia, braku doświadczenia, takim trochę, trochę naszą <laughs> taką dziewicą trochę. Ale stara się jak może i myślę, że to z czasem będziemy mieli dużo z niego pożytku.